Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, duchowo przygotowujemy się do uroczystości Bożego Narodzenia. Pozdrawiam Was z kościoła Świętego Piusa X Marii Goretti na Blachowni w Kędzierzynie-Koźlu. Jak widzicie, za mną jeszcze żłóbek jest pusty. Do Bożego Narodzenia zostało jeszcze kilkanaście godzin. Kochani, pozwólcie, że rozpocznę wierszem Ernesta Brylla Kolędnicy. Pielgrzymujemy ciągle na nowo do słowa przez niewidzenia i niesłyszenia, od niepojęcia do zrozumienia, aż bolą nogi i głowa. Cóż, nie jesteśmy, chłopcy, nazbyt w sobie mocni, a nogi grzęzną gorzej niźli myśli w śniegu. Ale coś powiedziało, słowo ciałem się stało tej nocy. Więc bierz się do tego i ruszaj szukać, choć na ryzyk fizyk. Nie dopytasz się drogi, w zamieci zagubisz. No to co, kolędnicy, my też szukać lubim, chociaż północne wiatry prosto w gębę gryzą, odnajdziemy słowo, przygarniemy ciało, żeby się rozgrzało. Kochani, to niezwykła prawda naszej wiary, serdeczna, ciepła i czuła, tak bym powiedział. Bóg jest czułym. Bóg stał się człowiekiem. Tak chciał Bóg, posłał swojego Syna, narodzonego z Maryi Dziewicy. Józef stał się przybranym ojcem. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Bóg stał się niemowlęciem, Bóg stał się jednym z nas. To wielkie wyróżnienie człowieka, człowieczeństwa. Bóg ma mamę i tatę. To wielkie, wielkie wyróżnienie rodziny. Rodzina Bogiem silna, rodzina silna miłością. Chrystus przychodzi jako Bóg pokoju, jako Bóg radości. Bóg przychodzi w oddaleniu. Nie ma kamer, nie ma telewizji, nie ma zgiełku, nie ma hałasu. Jest jakaś niezwykła prostota. Zwierzęta w stajni, pasterze, którzy nawiedzają. Pasterze, ten zawód taki niszowy, pogardzany, najmniejszym. To święto pokory, to święto uniżenia. Pyszni nie rozumieją, pyszni wybierają konsumpcję jedzeniem, pyszni wybierają prezenty, pyszni wybierają blichtr, coś zewnętrznego. Pyszni myślą o sobie.
Bóg, stając się człowiekiem, myśli o każdym z nas taką czułością. Boże Narodzenie to święta czułości Boga. Bóg jest czuły, Bóg jest serdeczny. Ta czułość Boga objawia się w Bożym Narodzeniu. Przytul dziecko, pocałuj je. Poczuj, że jest w Twoich ramionach, że możesz je pogłaskać, uściskać, adorować. Bóg bliski jest obecny w sakramencie pokuty. Przed świętami było trochę więcej spowiedzi, ale pomyśl sobie o czułości Boga. Bóg, który przytula, Bóg, który przygarnia, Bóg, który daje nowe życie, Bóg, który kocha. Kochani, nie dajmy się obiegowym opiniom, które mówią o traumie spowiedzi, o jakichś przykrych doświadczeniach. Jak można mówić o przykrych doświadczeniach, skoro Bóg przytula, skoro Bóg przygarnia, sam Bóg? Czy On pamięta grzechy, czy On pamięta słabości? Tak, owszem, chce naszej szczerości, bo tu chodzi o prawdę. Chce skruchy, chce żalu za grzechy. Po to, żebyśmy się nawrócili, po to, żebyśmy grzech traktowali jako grzech, jako słabość. Ale to wszystko ku nawróceniu, ku przemianie. Kiedy odchodzimy z sakramentu pokuty, pojednani z Bogiem, odchodzimy jak święci, jak anioły. Anioły, które wielbią chwałę Boga, które uwielbiają Jego łaskawość. Bóg bliski, Bóg czuły, Bóg serdeczny. Pomyśl, z jakim innym sercem idziesz do żony, do męża, z innym sercem idziesz do mamy, taty, do swoich dzieci, do sąsiadów, do przyjaciół, z innym sercem przemienionym. Bóg mieszka w tobie. Próżno Jezus narodził się w żłobie, jeśli nie narodzi się w tobie. Zobacz, jak sakrament pokuty prowadzi do czułości Boga w Eucharystii. Ten wiersz mówi o takim zagubieniu człowieka, o takim niedotykaniu istoty serca, o powątpiewaniu, może nawet o zmęczeniu. Taki dziwny jest człowiek współczesny, zabiegany, zakochany w tym, co zewnętrzne. Dziś dużo elektroniki, dziś dużo informacji, dziś dużo przedmiotów. A gdzie człowiek, gdzie miłość, gdzie doświadczenie miłości?
Trzeba gdzieś ruszyć w drogę. Bracie, siostro, tyle razy wyruszałeś w drogę z domu do kościoła, jak kolędnicy, jak misjonarze. Jakieś szczególne błogosławieństwo, że tego Chrystusa, który narodził się w stajni, doświadczamy w Eucharystii. My tego nie czujemy, my tego nie rozumiemy, ale Jezus nas przytula, Jezus nas przygarnia, Jezus nas otacza swoją miłością. I rozumiem, jak wielu chrześcijan jest znudzonych mszą świętą, jak wielu chrześcijan ma problem z udziałem we mszy świętej. To trzeba zmienić, to trzeba odbudować, widzieć Boże Narodzenie w Eucharystii. Bóg przychodzi, Bóg staje się chlebem na życie wieczne. Każda parafia, każda wspólnota to Betlejem, dom chleba. Kapłan staje się szafarzem Chrystusa bliskiego, czułego, serdecznego. Bóg przychodzi, by zamieszkać. Bóg przychodzi, by pulsować życiem. Przygarnijmy życiem, znowu przytul to życiem. Chciej tym życiem owocować. Życie daje się, by promieniować. Życie rodzi życie, świętość rodzi świętość, miłość rodzi miłość, pokój rodzi pokój. Mocą Chrystusa, mocą Jego łaski. Tak myślę o szalenie pokornym Jezusie. To jest niezwykłe, to co oglądacie za moimi plecami. Bóg stał się człowiekiem. Jest to dobry pomysł. Byśmy tak radzili Bogu Ojcu. Bóg staje się chlebem, chlebem, takim opłatkiem. Ile razy ludzie przyjmują Chrystusa ozięble, byle jak, bez miłości, bez jakichś duchowych odczuć. Kochani, Bóg się nie zmienia. Jezus się nie zmienia. To ewentualnie my się zmieniamy na gorsze albo na lepsze, ale Bóg się nie zmienia. Tak trudno oddać w słowach czułość Boga. Kochani, życzę wam w tych dniach zadziwienia, zadziwienia, niezwykłością. Niezwykłością Jezusa, tego klimatu Bożego Narodzenia, niezwykłością wcielenia. Życzę pokoju. Chrystus przychodzi jako źródło pokoju, jako źródło miłości. Tej rzeczywistości tak mało między nami, dużo egoizmu, dużo prywaty.
takiego zanurzenia w sobie, w swoich sprawach, tak mało wejrzenia ku innym. Doświadcz czułości Boga, doświadcz Jego miłości. Doceń osoby, które żyją wokół ciebie, doceń najbliższych, doceń przyjaciół, kolegów, sąsiadów. Bóg stał się człowiekiem. Człowiek jest wywyższony na mocy wcielenia Chrystusa. Życzę takiej zdolności uwielbienia Pana Boga w prostych rzeczach, w banalnych rzeczach. Ta codzienność, codzienność, codzienność. Już za chwilę będziemy świętować Boże Narodzenie, ale pamiętaj o tej codzienności krzątaniny domowej, zajęć, pracy. Bóg, który wybrał 30-dniowy pobyt między mamą i tatą, 30 lat życia w Nazarecie, w osobności, w pracy, w codzienności, wśród modlitw, wśród wypełniania przepisów prawa, życia według kalendarza żydowskiego, ale właśnie tak ukochał Jezus to życie w Nazarecie. Mógł szybciej, mógł prędzej. Tak Jezus miał 30 lat, kiedy opuszcza dom rodziny, staje się wędrownym misjonarzem. Mógł wcześniej, dużo wcześniej, jak Jeremiasz. Niektórzy mówią, że miał 14 lat, niektórzy 18. Dużo wcześniej. Kochani, życzmy sobie tej rzeczywistości zachwytu, podziwu. W codzienności szukamy Boga. Bóg, który przychodzi tak uroczyście, tak serdecznie, ale po to, żeby być z nami w codzienności. Kochani, życzę radości. Ten czas jest czasem radości, uśmiechu, zrozumienia drugiego człowieka. To wreszcie też jest czas przebaczenia. Kto względem kogoś ma za złem, niech poda rękę ku przebaczeniu. Dziś zasiądziemy do wieczerzy wigilijnej. Na pewno niech to będą czasy pokoju, harmonii, ładu. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami, rozbiło namiot między nami. Tym, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie was pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.